I skończył się nam ten Board Game Week. Ej, za mną e, pusty namiot, tu było szaleństwo, e, teraz namiot stoi, czeka na poskładanie. Mm, I e, co? Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim, ale to wszystkim, e, którzy wzięli udział e, w tej naszej imprezie. Mm, Konwent online nam się udał zarąbiście. Mm, Jeżeli e, coś Was ominęło, wskakujcie na YouTube. E, Tam już e, na zawsze zostanie mm, pakiet e, filmów, prelekcji, spotkań, e, tego wszystkiego, co e, powstało w ramach Board Game Weeka. Mm, Dzięki każdemu, kto podesłał dobre słowo, dzięki wszystkim, którzy tutaj przewinęli się przez Knurów i e, zostawili swoją obecność. Mm, Także e, super, super sprawa. E, Jesteśmy e, teraz totalnie w niebie, jesteśmy, e, mamy takie wory pod oczami, ale generalnie było super i jest super. Mm, I dzięki dla wszystkich e, portalowców, którzy e, to zrobili. Mm, Super sprawa. E, Board Game Week dwa tysiące dwadzieścia pięć zakończony.